No chyba tak mi się wydaje przynajmniej.
Nie jesteś?
Dzięki Speedy. Dzięki.
Nie jestem chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Co to są za perki?
Dzięki TSG, czwarty raz pod rząd.
No to...
Kamera? Ej, a perki to są na stałe, czy jak to działa?
Perki na stałe, a jeszcze masz tutaj, możesz sobie wybrać dodatki takie do aparatu.
A, to fajne to.
Tak, ale to później ci wytłumaczymy.
A skąd masz skiny TSG do tych postaci?
Z tych kubków, co losujesz.
A, to ja muszę to otwierać. Jak to się zdobywa?
No, no, no.
Dobra, wycisz.
Znaczy teraz jeszcze możemy gadać chwilę, nie?
O, no dobra. A jak mam się uciszyć, to się uciszę.
No, spokojnie. Oho. Z kim jestem? Dzień dobry.
What happened to me?
Cześć.
Siema!
No, wybrałeś mnie, dzięki.
No wiadomo, wiadomo. No, dla pewności trzeba się spytać. Dobry, halo, halo. Halo, jest tu kto?
Musisz...
O!
Jestem Marsonem, naucz mnie, naucz mnie, to ja Marson.
O! <laughs> O, Marson.
Ulepszoną kamerę wziąłem pierwszy raz od tego roku.
Git, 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 git.
No.
Dajmy w końcu w tej rundzie Marsonowi dać testera.
Nie. Nie.
No, no, no. No dajmy Marsonowi testera, no.
Poleciał? Z bukta?
No zobaczymy, jak zdobędzie, to zdobędzie.
Ty, tak to ten skin wygląda TSG.
Nie bądź git.
Zajebiście, zajebiście.
Let's track the bad guy.
No nie, no <laughs> nic nie mogę wziąć.
Daj trackera na mnie, daj trackera na mnie ktoś.
Muszę się rozdzielić.
Jak ktoś na mnie trackera. Ta gra jest tak pobagowana, że kamera zupgrade'owana zostawia po sobie cienie jakieś dziwne.
Tak? A ty wziąłeś tam tą zboostowaną.
No. Ulepszoną. Tak, i ona zostawia takie cienie jakby, taki dziwny efekt.
Git. <gasps> Zadanie jest jakieś. Pierwsze w tej rundzie.
Nie ma. Ha, ha, ha.
Ty gnido!
Nie no.
Zbieraj krew, bo to jest iście ważne.
Kurwa, za mną chodzą.
<laughs> Dobrze, że jeszcze nie wołtułem, słuchaj.
Wypiłem, dobra.
Git, git, git.
Nie mi zostaw to. Armor, dawaj armora.
O.
Gimme.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Mój questik, mój.
No,
Ha. Jak tam quesciki?
jest quest. Jest.
Jestem stakowany przez Iwana.
Dobra, trzeba dwóch zjeść, żeby naładowało nam się. W sensie jednego zjeść chyba, żeby nam się naładowało, a drugiego tak. Jest jedzony, dobra, dawaj, dawaj, trzeba kogoś znaleźć. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz muszę się jeszcze wydostać.
Tam, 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 tędy. Kurwa.
Też nie możesz czasami się znaleźć? Jest, mam. O!
Ale ucieczka zjebana.
Jeny! Masakra uciec stamtąd zawsze. Najlepsza to jest chyba ta śnieżna mapa.
Dobra.
Halo, jest tu kto? Halo, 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 halo. Marson, żyjesz? Marson. Halo, halo, Marsono, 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 Marson. Marson, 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 gdzie jest Marson?
Pij tutaj krew, pij tutaj krew, daleko są wszyscy.
Dobra.
Wypiłem cały już tutaj, dobra.
A no dobra, to git. To będziesz miał więcej punktów, słuchaj. To też na to się liczy, także fajnie.
Dobra, jest, są już obok.
Ja idę z tą gadkę otworzyć. Dajcie Marsonowi, dajcie Marsonowi! Stop, stop, dajcie Marsonowi! Gdzie jest Marson? Gdzie jest Marson?
W ogóle Szymba jest mordercą.
Dobra, trudno, ale gdzie jest Marson? Weź idź po Marsona.
Nie wiem, zawołaj go, kurwa.
Bo znowu ktoś mu
Dobra,
A to
weźmie, jakiś Żyd.
tutaj,
ja chcę, no.
Marson.
tutaj, no stań.
Dawaj, dawaj!
Co ja mam zrobić?
Odsunąć się! Odsunąć się! Stop! Kurwa!
Now who shall we scan, huh?
No i powie, że infected.
Infected, coś
No tak.
Aha, mówiłem!
<laughs> infected.
Mówiłem!
Infected, nowy jest infected. On chce tutaj mind game'a zrobić.
No, mówiłem, że tak powie. No i będziesz pruł, nawalał, wszyscy mnie zwołtują, a Marson i tak nie dostaje tego rąbanego skanera.
Strzelaj, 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 szybko, strzelaj, strzelaj,
Co jest?
Nie strzelaj!
Szymba tu jest, Szymba tu jest.
Debile jesteście.
Cover over here.
Dawaj.
<laughs> Runda szybciej skończyła, niż myślałem.
Kogo oni zabili?
Świetnie.
No.
Was obydwóch, terrorów.
Aha.
Wygraliśmy grę.
Oni już wszystkich zabili. Oni już mogą po prostu uciekać.
No, oczywiście, o.
A ważne TSG jest infected i tak naprawdę mają sobie ten.
Nie, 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 nowy, nowy.
Super, super.
We should track anyone suspicious.
Świetnie.
A no w sumie się przyznał prawie.
Keep your eyes on this one. I'm tracking.
Tak, nowy się przyznał, powiedział, że Marsonowi dać tester. I w końcu nie dostał znowu.
Tak.
Łatwo.
Oj, Szymba, trzeba było mnie zabić.
Sam jesteś łatwy, Marsonowi nie dałeś testera, Żydzie. Mówię od 3 rund, dać tester Marsonowi, czy to tak trudno odpuścić?
Miło. Bardzo miło, no.
Oj, Szymba.
No co?
Nie mogę.